Szczęść Boże, jestem Marek Woś, Królowej Różańca Świętego. Zapraszam Cię do odsłuchania jednego z tysięcy świadectw nowenny pompejańskiej, jakie przesłaliście do naszej redakcji. Dzisiaj przygotowałem Wam świadectwo Janiny, która napisała do nas list Wysłuchane prośby o zdrowie bliskich. Pisze. O nowennie pompejańskiej słyszałam dawno, ale zaczęłam odmawiać ją w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak bardzo żałuję, że nie odważyłam się jej odmawiać wcześniej, gdy było mi ciężko i miałam problemy z wychowywaniem dzieci. Wtedy na pewno ich życie byłoby bliżej Boga. Teraz odmówiłam ich już kilka w różnych intencjach, między innymi o swoje nawrócenie. Od zawsze byłam wierzącą i praktykującą katoliczką, ale dopiero po nowennie pompejańskiej tak naprawdę otworzyły mi się oczy i zrozumiałam, jak wiele spraw zaniedbałam. Doznałam też niebywałego spokoju i pokochałam różaniec, na który kiedyś nie było czasu. Maryja wyprosiła wiele łask, zwłaszcza dla córki, która jest za granicą i ma wiele osobistych problemów. Bywa, że dzwoni i mówi: mamo, czuję, że ty mi pomogłaś, bo choroba nagle ustąpiła, a leczę się już dwa tygodnie i nic nie pomaga. Teraz kończę odmawiać w intencji męża. Okazało się, że po rutynowych badaniach znalazł się w szpitalu z poważną zakrzepicą płucną. Pomyślałam, że jedyny ratunek w nowennie i tak się stało. W dwudziestym dniu odmawiania stał się cud. Mąż przychodzi i mówi, że po kontrolnych badaniach wyniki są bardzo dobre i że mi dziękuje, bo pewnie znów wymodliłam. Przestał palić papierosy, co wydawało się od lat niemożliwe. Wielka radość, nie do opisania. Maryjo, Matko Boża, dziękuję, padając do Twych stóp. Bądź mi opieką i ucieczką w trudnych chwilach. Odmawiajcie różaniec, kończy Janina, gdziekolwiek jesteście, bo za jego przyczyną dzieją się cuda i nie bójcie się, że nie dacie rady. Trzeba tylko zacząć, a Maryja już dalej poprowadzi. Szczęść Boże. Janina. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to świadectwo nowenny pompejańskiej. Napisz swoją opinię w komentarzu i przyślij swoje, jeśli masz, na adres świadectwa małpa krolowa kropka p l. Dziękuję.